Kochani moi, zgromadziliśmy się w tej świątyni, by wziąć udział w uroczystości zaślubin Katarzyny i Mateusza. Zaproszeni goście, tak licznie zebrani, zjechali się zapewne z różnych stron Małopolski, Polski, a może nawet świata. W takich momentach kilometry nie mają znaczenia. Dzisiaj prawdopodobnie w wielu kościołach katolickich dzieje się dokładnie to samo, co u nas. Roztropni jak węże i nieskazitelni jak gołębie. To wskazówki od samego Chrystusa dla nas. Na dzisiaj, na tu i teraz i na każdy jeden dzień naszego życia. Idąc za nimi możemy mieć pewność, że nie zmarnujemy życia sobie i drugiemu człowiekowi. A święci Andrzej, Świerad i Benedykt niech nas w tym wszystkich, a szczególnie Katarzynę i Mateusza, wspierają. Szczęść Wam Boże.